Cześć, witam Was w kolejnym filmie i w tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak już macie zbudowaną listę mailingową, jak już przechwyciliście, nawiązując do ostatniego filmu, adresy e-mail Waszych klientów z Amazona KDP, którzy kupili Wasz produkt i macie taką listę mailingową stworzoną, na przykład na GetResponse, są jeszcze inne oczywiście programy, ja używam GetResponse i macie taką listę już, to pokażę Wam, jak po pewnym czasie, na przykład jeżeli będziecie mieli nowy produkt i chcielibyście o takim produkcie zawiadomić te właśnie osoby z tej listy, to jak tego nie robić manualnie, a jak zautomatyzować cały proces, tworząc tak zwaną kolejkę maili i prosty e-mail marketing, który tutaj Wam wytłumaczę, jak stworzyć. Wobec tego, jeżeli macie stworzoną własną listę już mailingową, na przykład Amazon KDP test kurs, czy coś takiego, utwórzmy sobie taką listę, to w tym momencie musimy utworzyć swoje wiadomości, czyli wchodzimy w menu e-mail marketing oraz stwórz newsletter. Już to wiesz, ale tutaj będziemy postępować nieco inaczej niż ostatnio, kiedy chcieliśmy wysłać od razu wiadomość do takiej osoby. Nazywamy sobie taką wiadomość, to jest nazwa tylko dla nas widoczna. Temat wiadomości oczywiście na przykład New Coloring Book for your kids. Check this out. Przykładowo oczywiście. Teraz odbiorców tutaj nie dodajemy, natomiast tworzymy sobie wiadomość, jak w poprzednim filmie Ci pokazywałem. Polecam używać tutaj pustych szablonów, dlatego że te szablony takie rozbudowane ładują się bardzo długo i ciężko w nich odnaleźć będzie nasz link afiliacyjny, który, przepraszam, link do naszego produktu na Amazonie, który chcemy tutaj umieścić. Poza tym te strony ładują się długo i traktowane są często jako spam, dlatego ja używam pustych szablonów. Przechodzimy do pustego szablonu i tworzymy tutaj treść naszej wiadomości e-mail, którą chcemy wysłać do naszej listy adresowej. Więc przeciągamy sobie tekst, wpisujemy sobie test 1, przykładowa wiadomość. Oczywiście w tej wiadomości musisz zawrzeć link do Twojego produktu na Amazon i polecam Ci to zrobić właśnie w ten sposób, jak pokazywałem ostatnio, czyli w wyszukiwarce Amazona wpisujemy nasze główne słowo kluczowe, na które chcemy rankować dany produkt i poprzez to słowo kluczowe szukamy manualnie naszego produktu. Następnie wchodzimy w nasz produkt i dopiero wtedy kopiujemy URL, link właśnie do GetResponse, ale przedtem zalecam Ci skorzystać z takiej strony jak bit.ly.com, żeby ten link sobie skrócić. Tutaj sobie go wkleisz, klikniesz shorten i link będzie skrócony do fajnej, czystej, przejrzystej postaci. Wtedy sobie go tutaj wklejasz, możesz nawet go podświetlić.
Check this here na przykład. Możesz sobie to zaznaczyć, podświetlić, wklejając tutaj swój link i wtedy to będzie jako klikalny link. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej i teraz ostatnio zapisywaliśmy sobie, wysyłaliśmy tą wiadomość po prostu od razu lub planowaliśmy na później. Tutaj polega to na zapisaniu tej wiadomości jako robocza, więc zapisujemy jako robocza i tak tworzymy sobie kolejną wiadomość tym samym schematem, wchodząc w e-mail, marketing, nowy newsletter i tak dalej. Tworzymy sobie tych wiadomości ile chcemy. Możemy dzięki temu promować kilka różnych na przykład naszych nowych produktów. I teraz pokażę Ci, jak ustawić taką sekwencję e-maili, która będzie wysyłana z opóźnieniem powiedzmy jednodniowym czy dwudniowym, jak sobie wolisz, do naszej listy adresowej, którą sobie stworzyliśmy. Więc wchodzimy w menu, klikamy Automation i stworzymy nowy cykl Automation. Również na pustym szablonie klikamy Rozpocznij. I teraz wybieramy sobie bloczek, który mówi nam, kiedy dany klient, kiedy ta osoba ma otrzymać naszego pierwszego maila z tej sekwencji, którą sobie zaraz ustawimy. I jeżeli byśmy to robili w cyklu takim automatycznym, że osoba zapisuje się na maila poprzez podanie swojego adresu e-mail i zostaje przekierowana po prostu na naszą listę, to byśmy użyli wtedy bloczka zapisał się, bo wówczas, kiedy ktoś da nam swojego maila, to od razu dostanie od nas powiadomienie, od nas dostanie maila, którego sobie ustawimy jako pierwszego. Jednakże tutaj ustawiamy sobie tych użytkowników manualnie, więc zapisujemy ich sami na tą listę, ponieważ w przypadku Amazona KDP i tej metody, którą Ci pokazałem ostatnio, nie ma innej możliwości, więc bloczek wykorzystujemy tutaj ten, czyli został przeniesiony na listę. OK, od tego zaczynamy. Wybieramy tutaj sobie listę, którą utworzyliśmy, czyli jeżeli ktoś został przeniesiony na tą listę, to dostanie wiadomość, którą teraz sobie tutaj skonfigurujemy. Szukamy bloczka wyślij wiadomość, wybieramy tutaj wiadomości robocze, bo tam sobie zapisywaliśmy tą wiadomość oraz wybieramy naszą wiadomość, którą zapisaliśmy. Klikamy zastosuj i łączymy te dwa bloczki ze sobą. OK, w tym momencie, kiedy ktoś zostanie zapisany na tą listę mailingową, czyli zostanie przeniesiony przez nas na tą listę manualnie, to dostanie pierwszą wiadomość. Następnie klikamy, szukamy bloczka czekaj, łączymy sobie ten bloczek czekaj z tą pierwszą wiadomością i ustalamy sobie odstęp między pierwszą a drugą wiadomością, którą za chwilkę utworzymy. Tutaj niech to zostanie jeden dzień. Wracamy tutaj do bloczków, następna wiadomość, znowu łączymy, znowu wybieramy z draftów, czyli z tych roboczych i jakąś inną wiadomość, którą chcemy wysłać, tutaj również podpinamy.
Teraz wystarczy. Oczywiście Ty tych wiadomości możesz tutaj utworzyć mnóstwo. GetResponse, jak widzisz, pozwala naprawdę na rozbudowanie takiego e-mail marketingu poprzez te elementy, które tutaj masz. Możesz się pobawić, bo jak wiesz, 30 dni masz za darmo z tym programem. Możesz sobie to zapętlić wszystko ładnie. Widzisz, jeżeli sprzedajesz coś w sklepie internetowym, to możesz przypomnieć się klientom, którzy wrzucili coś do koszyka, a nie kupili ostatecznie. No jest naprawdę wiele możliwości i można tutaj stworzyć skomplikowane te struktury właśnie automatyczne, które za Ciebie tak naprawdę prowadzą całą kampanię marketingową. W tym momencie wystarczy zapisać i publikować taką listę i osoby, które zostaną zapisane na listę mailingową, którą stworzyłeś, dostaną automatycznie wiadomość. Taką oczywiście, jeżeli chciałbyś tą wiadomość wysłać na przykład po jakimś czasie, to tutaj możesz również dodać sobie element czekaj. OK. I możesz najpierw połączyć ten element czekaj z wysłaniem pierwszej wiadomości. Trzeba to usunąć i następnie dopiero jak się zapisze na listę, odczeka jeden dzień, dostanie pierwszą wiadomość, odczeka drugi dzień, dostanie drugą wiadomość. I tak to będzie działać. Możesz tu sobie kombinować, sprawdzać. Myślę, że fajny sposób, zwłaszcza że na początku darmowy możesz sobie wykorzystać. Jeżeli skończy Ci się opcja darmowa, możesz zrezygnować i nic nie płacisz. Możesz wykupić wersję płatną, tylko że pamiętaj, jak rezygnujesz, to tracisz całą swoją listę mailingową, dlatego polecam Ci, jeżeli już masz takie listy, to po prostu subskrybować tą wersję płatną, ona kosztuje 50 zł miesięcznie, lub skopiować sobie te adresy e-mail, które masz na swoich listach, bo po prostu Ci przepadną. Także myślę, że wartościowy materiał. Dzięki Ci wielkie za oglądanie. Daj łapkę w górę i kliknij ten przycisk subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Na razie, cześć.